Hejka, hejka moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj e, omówimy sobie środową aktualizację, która co prawda była prawie tydzień temu, ale nie miałam czasu w ogóle tego nagrać, także lecimy. No mam nadzieję, że nie jest to jakoś tak mega, mega, mega za późno. Także dobra, w tej aktualizacji ogólnie doszły nam dwa magiczne konie, które w Valedale bodajże będą na stałe, a w Moorland przez dwa tygodnie. I to są jakieś chyba na modelach Pasofino, jeśli dobrze pamiętam. Także dobra, wraz z tymi końmi zawitały także zwierzaki, więc je także sobie zobaczymy, jak tam pojedziemy. Mamy także jakieś zagubione jednorożce i przeprowadzkę koni Marwari, Achałtekińskich oraz Baskił Kauli. I one zostały przeniesione do Nowej Grani bodajże, a jeszcze jak Knabstrupy zostały przeniesione do wioski Księżycowy Sierp. Dobra, no i jeszcze tam w sklepie z bonusami mamy coś do odebrania, ale to oczywiście tylko i wyłącznie dla takich dożywotnich e, graczy Star Raidera. Okej, no i jeszcze chyba tam siedem dni stajennej e, przyszło nam za darmo, także to wszystko sobie dzisiaj zobaczymy. Okej, to myślę, że będziemy po kolei robić i tak, najpierw pojedziemy do Moorland zobaczyć te magiczne konie, więc widzimy się właśnie tam. Okej, kochani, jesteśmy już w Moorland. Tutaj mamy te dwa nowe koniki. No i ogólnie ja żadnego z nich nie kupię, <laughs> ponieważ, no jak widzicie, nie stać mnie na to, ale myślę, że jak uzbieram Starcoinsy, bo ja ogólnie rzadko doładowywuję, jak uzbieram Starcoinsy, to myślę, że któryś się jednak pojawi w mojej kolekcji. No i myślę, że prędzej byłby to ten czarny, ten cały czarny tutaj ten, ponieważ mam białego tego jednorożca, Sylwana, no i chciałam sobie to tak powiem uzupełnić. Ale ten tutaj, z tego co widzę, tak mi się wydaje przynajmniej, jest o wiele lepiej dopracowany, te szczegóły, to wszystko naprawdę to bardzo ładnie wygląda. I tak naprawdę jedyne, czego żałuję, to to, że te konie są na modelu Pasofino, bo no, lubię te konie, ale, że tak powiem, nie są pod mój gust jakoś bardzo. E, dobra, zobaczymy sobie te zwierzaki jeszcze. Tutaj też jestem tego ciekawa. E, mamy taką sowę, chyba. Noktara. Możliwe, że to jest sowa. Tak, tak, sowa. Tutaj mamy kozę, Nenni, no i blask, czyli wiewiórkę. Dobra, w porządku. Także to tutaj mamy ogarnięte. Ej, ale naprawdę ten czarny mi się podoba. <laughs> Mimo że to jest Pasofino, to podoba mi się ten konik. Bardzo. Ta grzywa mi się podoba. I ogon. Dobra, czyli tak, magiczne konie i magiczne zwierzaki mamy ogarnięte. Teraz pojedziemy sobie do głuchych lasów i zobaczymy, co tam mamy do zrobienia. Okej, kochani, no ja wam powiem tak, że mi się nie udało znaleźć tej wiewiórki, tego blaska, czy jak on tam miał. Nie udało mi się go znaleźć, także to jest trochę dziwne, bo powinien tu być chyba jakiś wykrzyknik z tym związany, nie wiem. Ale no nie udało mi się go znaleźć, także no przepraszam was bardzo, no najwyżej Jak go znajdę jeszcze, to może to dogram. Także no cóż, no tak wyszło. E, ale mamy jeszcze w tej aktualizacji tą przeprowadzkę tych koni, to tego nie będziemy sprawdzać. No i jeszcze pojedziemy sobie do sklepu z bonusami w Moorland, ponieważ tam mamy nowy przedmiot. I to chyba są buty. E, także, dobra, widzimy się w Moorland znowu. Okej, kochani, jesteśmy już w Moorland, no i już jedziemy sobie do tego sklepu z bonusami, który bodajże jest tutaj. No i ogarniemy sobie te buty. No, ja tutaj mam do poodbierania, ponieważ mi się po prostu tego nie chce nigdy odbierać. Ale zobaczymy sobie... No, mam tego dużo. Tak. Ale zobaczymy sobie te buty. Tutaj są. No i one chyba są w jakimś zestawie, nie? No, takich samych to by chyba nie dali. Z tą kurteczką zapewne. Yy, tak mi się wydaje. No. No nie wiem, <laughs> ale dobra. Yy, zaraz sobie to zdejmiemy, ponieważ ja tego nie chcę. Ja chcę mieć moje rzeczy. Okej, kochani, no i co? Zobaczyliśmy sobie wszystko, no oprócz tych wiewiórek, tam tych koni, w sensie tego znajdowania ich i tak dalej. No ponieważ po prostu nie udało mi się tego znaleźć. Jeśli wy też mieliście z tym problem, to oczywiście możecie mi o tym napisać, a jeśli nie, to możecie mi poradzić, gdzie znaleźliście i tak dalej. Także co, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!